To lecim z nagraniem, bo mi się jak zwykle wyłączyło. Pokażę wam, jak Chińczyk nie ma siły kręcić. No, ta była chyba jakaś luźna. No i do reszty by się już przydał lewarek. Tak dokładnie. To zrobimy wstrzymanie. Widzicie, ile na dwóch nabiciach kompresora idzie odkręcić tych śrubek? No trochę się ich odkręciło. Jedna jeszcze, o, wpadła do środka. Ta jest rozwalona wkładką. No i dokładnie, na dwóch się trzyma. Lewarek w górę. Zluzujemy kółko, zrzucimy bęben i pokażę wam, co tam w środku mieszka. Także nara. No to spróbuję nagrywać dalej. Razem z kluczem. Nie wiem, czy mi się to uda. Przecież ja nie jestem idealny jak ten potróbka, wątróbka. Odpadła jeszcze. Za nisko podniosłem, dlatego się ciężko ściąga. Zrobimy ścięcie, podniosę wyżej i zrzucę je. No i już jestem po ścięciu. Za nisko podniosłem koło, to się... Co się zablokowało się, nie chciało się ruszyć. Wytrzemy kamerę. Podenerwuję was jak zwykle. Czy jedną ręką dam radę zrzucić? No trochę sobie muszę nogą pomóc. Może być ciężkawo. Ale da się, chyba się da. Widzicie? Da się jedną ręką ściągnąć kółko w zabawce. To kurwa bardziej taczkę przypomina przy wozidłach. I te kółko to prędzej byście porównali do kółka w taczce niż do prawdziwego wozidle. Z tym pewnie będzie problem. Nie, rusza się, ale tego jedną ręką nie ściągnę, także chwila na wstrzymanie i zaraz wracam. No i witam może z 2 minuty później. Bęben ruszyłem rękami, bo to wiadomo, no naoliwione, bo kto smaruje, ten jedzie. Gość się martwił, żeby się nie zapiekało.
No i zobaczymy, jaki elegancki. O kurwa, nówka. Tutaj nie ma też się czego czepiać, hamulcy. Chyba ja coś zjebałem. No jak tam sądzicie? A może to podłączymy jeszcze jedno światełko, żeby było widniej. To nie wiem, gdzie kable dałem, dobra, mniejsza z tym. No też nie wiem, czego tu się czepić. Maszyna jak nówka, normalnie marzenie każdego kierowcy. Po co komu zgrzytające? O kurwa, patrz ta. Widzieliście to? <laughs> Kurwa, numer stulecia. Jeżeli taka warstwa smalcu jest, to znaczy, że hamować na pewno musiał zajebiaszczo, nie? Kurwa, to są rekordziści. Także chodka gdzieś się tam wpierdoliła. Wbiła się aż w most. O, tu wam chyba nie pokażę, bo... A, se nie radzę z tym gównianym taboletem. Tam na mostaka się wbiła i nie szło jej przeregulować ani nic. Może teraz wróci. Czekajcie, tak o. Dobra. Nie będę was nudził. Przełożę grzechotkę, założę suche bębny. Tarcze oczywiście też muszę przesmarować jakimś porządnym smarem, żeby się nie zapiekły przy hamowaniu i oddajemy trupa. Niech się kurwa mądrzejsi z nim męczą. Bo mnie to rozpierdoliła ta fura i nie tylko fura, ale wiadomo jeszcze kto, nie? Także nara, do zobaczyska. Jeszcze nakręcę dzisiaj drugi film, tylko pewnie później go wrzucę za dzień albo dwa. O Karipelku F1 i tych jego sługusach. Także będzie zajebiaszczo. Fikałeś tubiś, to dostaniesz, kurwa, będziesz się śmiał. Baranim głosem. Mam nadzieję, że będziesz na tyle odważny, że kurwa w twoim Barszczykowie na podwórku nagramy film z twoich vlogów, kurwa tych bizonów, siuntki turpo i takich tam, nie? Będzie śmiesznie, kurwa. Powiem tak, dlaczego ja się tak znęcam nad Tubisiem i tak długo nie jadę? No bo on, kurwa, on już po prostu dochodzi, chyba odchodzi od zmysłu, ta dochodzi to chyba kurwa ze swoimi kolegami, ale świruje generalnie do bólu. No i widzicie, kurwa, wie, że sprawa trafi do sądu, ale mimo wszystko, kurwa, będzie skakał w komentarzach, nie? Chociaż już teraz delikatnie, już nie grozi mi, że mnie zabije, poskłada, połamie. Kurwa, co to on mi nie zrobi, nie?
Szkoda, że go za marzenia nie karają. A, był taki kawał, nie? Jakiś tam zbir napada, kurwa, na gościa. Takiego seplenioka, nie? Farma. I typek mówi tak, gościu, kurwa, ci nie radzę, nie? Znam karate, kung fu, taekwondo, kurwa, jiu-jitsu. No i tak, kurwa, napastnik się rozmyślił i w długą, nie? A seplenio kończy i inne takie tam groźne słowa. Także pamiętaj, frajerzyno, nie słowa, a czyny stanowią, kurwa, o tym, co ty potrafisz. Nara.